Dziękujemy, Martyny. Zapraszamy Kamilę Mroziewską, a przygotowuje się Karolina Markowska.
Miłosz Pieńkowski, Vivaldi na Mazurach. Jeszcze lodem mi zda się srebrna tarcza kałuży, a już oddycham wiosennie w cieniu zielonym i długim. Potokiem złotym płynę przez mlecze, jaskry, kaczeńce. Tęczę dźwięków w kolorze wiosny poprzez bramy trzmieli. Widziałam niebo o świcie, czerwone wklęśnięcie słońca, rybki tańczące na fali, korowód piskląt łabędzi i moje zdziwienie, gdy rosa perłą się toczy na senną lipcem ziemię. Rozlało się krwią dzikie wino, drzewa rdzewieją jak stare garnki. Rozpłynął się tęsknie o zmierzchu klangor żurawi. Buchając siwym oddechem, buchtują dziki buczyny. A wokół nas rozmokłe pola, bure pagórki i kartofliska. Z zamglonym słońcem, z goryczą głową. Jesień bliska. Biało, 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 śnieżyście, puszyście, srebrzyście. Rozsypały się pod jarzębiną krzykliwe kulki wróbli. Zając przysiadł lękliwie w świerku w katedrze. Cicho, że słyszę drżenie płatków śniegu. Nieba zastyga błękit zimą na Mazurach. Jeszcze lodem mi zda się. Michał Kajka, Wiosna. Już zabrzmiały wiosny dzwonki. Budzi się wsio z ukrycia. Zanuciły nam skowronki przyjemną piosenkę życia. Dźwięk ich przyjemny, radosny zwiastuje nam powrót wiosny. Wszystko, co niby drzemało zimowym snem zmrożone, z kryjówek swych powstawało na nowo orzeźwione. I swobodę życia czuje, nowa siła weń wstępuje. Jakoś szumi las wesoło, co w zimowym mroku spał, wznosząc dumnie swoje czoło, jakby zasie zmartwychwstał. I wszelka przyroda wkoło słynie życiem tak wesoło.
To, co zima nam zniszczyła jakby w śmierci dolinie, przywróciła wiosny siła, nowe życie zasłynie. Wiosna wszystko przysposobi, wdzięczną szatą ziemię zdobi. A otucha w sercach ludu i moc wewnętrznej siły pomimo walk, życia trudu w serca nam się wpoiły. Witaj ku nam wiosny zorze w tej wdzięcznej, przyjemnej porze.